Witam serdecznie wszystkie osoby spod znaku Koziorożca na czytaniu na miesiąc czerwiec 2021. Dzisiaj zrobimy tak jak zawsze czytanie ogólne i następnie dla osób, które są w związku stałym i dla osób, dla singli, tak? Na samym końcu jeszcze zrobimy czytanie, a nie podpowiedź, tak, od kart anielskich, czyli możecie sobie pomyśleć o jakimś pytaniu i ja tutaj wylosuję jedną kartę i ona może da Wam odpowiedź, ale również może po prostu dla Was coś aniołki chcą przekazać, także to będzie dla Was jakaś taka podpowiedź, tak? Czy wszystko? Chyba tak. Także karty już były wcześniej przetasowane. To już tutaj tylko je troszeczkę przetasuję, nie będziemy czasu tracić na tasowanie. Najważniejszy jest sens, tak, filmiku, czyli czytanie. Ok, koziorożec na miesiąc czerwiec. Ok, energetyka ogólna tego miesiąca jest szóstka kielichowa. Co jest w przeszłości? Jest rydwan. Następnie, co Wam się uda w tym miesiącu? Paź buławowy, co się może nie udać? Rycerz mieczowy. Wyzwanie dla Was w tym miesiącu. Ale macie tutaj ludzi. Królowa kielichów. Wy w tym miesiącu jest szóstka buławowa. Co do Was idzie z otoczenia? Jest szóstka, są kochankowie. Rada albo ostrzeżenie. Jest tutaj ósemka kielichowa. I rezultat, albo z czym idziecie do następnego miesiąca, jest tutaj umiarkowanie. Ok, zobaczymy, co tutaj będzie dalej. Jeżeli chodzi ogólnie o ten miesiąc, czyli energia tego miesiąca, macie tutaj szóstkę kielichową, czyli zawsze ta szóstka kielichowa, ona mówi więcej o takich powrotach do tego, co było kiedyś. Powrotach z myślami, jak to kiedyś było, co się kiedyś robiło, takimi wspomnieniami do przeszłości, na przykład do początków waszych związków, do początków waszych firm, do czasu, jak spędziliście jako dzieci. Taki troszeczkę czas wspomnieniowy. I tutaj, o, tak jak tutaj te dzieci przeglądają, tak na przykład książki, czyli wspominanie takich fajnych, miłych chwil w waszym życiu. Co jest może spowodowane tym, tutaj jest Jest rydwan, który mówi właśnie o tym, że to jest taki bieg, tak? Życie w biegu, życie cały czas na jakimś tam na gazie, tak? Takim po prostu cały czas coś się dzieje, coś się dzieje, coś się dzieje. I może w pewnym momencie doszliście do wniosku, że trzeba zatrzymać się i tutaj przemyśleć parę rzeczy, wrócić. Taki jest chyba ogólnie, nie wiem, jakiś czas, że właśnie dużo znaków ma takie coś, że wracacie do tego, co wcześniej było, gdzieś jakieś przemeblowania, jakieś przetasowania, plany nowe, takie energie są. Więc tutaj jak najbardziej wpływ na to mogło być takie życie w pędzie i że teraz przyszedł czas właśnie na takie tutaj zastanawianie się, co dalej. Co Wam się może w tym miesiącu udać? Może Wam się udać jakieś nowe rzeczy wprowadzić do Waszego życia. Czy to może być na przykład nowy sposób odżywiania się, nowe jakieś coś, czego musicie się nauczyć, tak? Czy nowe kierunki, nowa praca również może być, czy na przykład dostaniecie awans i będzie trzeba się czegoś douczyć, żeby na przykład na tym nowym stanowisku funkcjonować, związane właśnie z nauką, możecie jakieś kursy, szkolenia, wszystko takie, to, co jest nowe, to może tutaj się w tym miesiącu udać. Co się może nie udać? Słuchajcie, gdzieś jakiś nie uda Wam się, no właśnie, skoro tutaj zwolniliście, to nie będzie wam, to nie uda Wam się życie w biegu, tak? Nie uda Wam się czegoś zwojować, czyli nie uda Wam się, nie że wygrać jakieś na przykład sprawy, bo to nie chodzi o to, że to karta jest wygrania, ale nie uda Wam się jakoś właśnie z taką energią i z taką, bo ten rycerz, on jest taki zawistny trochę i tak, że troszeczkę po trupach do celu i tutaj tego Wam się nie uda. Czyli w sumie tak naprawdę to dobrze, że Wam się nie uda, bo to nigdy nie jest dobre takie pójście w taką stronę, tak, że po trupach do celu, więc, ale tutaj właśnie gdzieś jakaś walka, gdzieś Wam się tutaj może nie udać. I słuchajcie, może by nawet przyjdzie Wam taki pomysł do głowy, że w taki sposób zaczniecie działać, ale bo tutaj wyzwaniem dla Was jest ta królowa kielichowa, czyli taka fajna energia, czyli takiego pozytywnego myślenia, takiej pozytywnej osoby, łagodnego podchodzenia do życia, do problemów, z takim po prostu luzem troszeczkę. I tutaj Wy może będziecie gdzieś tam próbowali coś zadziałać tak po prostu na chybił trafił, na raz, dwa, trzy, jakieś pochopne decyzje gdzieś tam będziecie próbowali. No a tutaj jednak będzie pokazywać to, że nie, spokojnie, tak, easy, easy. Czyli tutaj Wy w tej Tej takiej energii królowej, łagodnej osoby gdzieś tutaj może dla Was w tym miesiącu być wyzwaniem. Co fajnego, Wy jesteście w energii w tym miesiącu szóstki buławowej, czyli zwycięzcy, tak? Gdzieś tutaj możecie osiągnąć jakiś sukces. Może to być sukces, właśnie jakiś awans, może to w tym, co Was się uda, czyli czy to w nowej pracy, czy w nowym przedsięwzięciu, czy nawet jeżeli zdecydujecie się pójść na to zdrowe odżywianie i przy okazji zgubicie jakieś tam kilogramy, to również tutaj Wam pokazuje się karta zwycięzcy. Tylko żeby uważać, bo karta zwycięzcy jest... Tutaj ta szóstka, ona czasami to jest taki słomiany zapał, czyli tutaj też troszeczkę bardziej uważać. Słuchajcie, co idzie do Was otoczenia? No wybór właśnie, słuchajcie, no wybór. Będziecie mieli możliwość wyboru, czego Wy tak naprawdę chcecie, w jakim kierunku chcecie iść. Tutaj wszechświat stworzy Wam takie możliwości wyboru, że jednak gdzieś te decyzje będziecie musieli podjąć i to... Może to być właśnie takie, czy wybrać to, co już znacie stare, a czy wybrać to, czego nie znacie, to nowe. I tutaj, no tutaj będziecie mieli taką możliwość, taką okazję. Jeżeli by chodziło o uczucia, no może pojawić się ktoś tam w waszym życiu. Jeżeli czekacie na kogoś oczywiście, to może się pojawić ktoś tutaj do wspólnych związków. Może to być ktoś z przeszłości, kogoś, kogo już wcześniej znaliście. Ale to jest tylko dla tych osób, które czekają na taką miłość, tak? To może tutaj się pojawić. Teraz tak, rada albo ostrzeżenie. I tutaj ja myślę, żeby poszłabym w tym kierunku, aby tutaj karta mówiła, żeby zostawić coś za sobą i iść w coś nowe. Bo tutaj mamy kartę, która właśnie mówi o tym, żeby zacząć, coś się uda, uda się coś zacząć, coś nowego. I tutaj jest to przewartościowanie, czyli ta zmiana tego rytmu, tego, co cały czas szło, czyli zrobiliście coś zupełnie innego i teraz w pewnym momencie zrobiliście stop i może gdzieś tutaj to wahanie być takie, w czym wy chcecie iść. I tutaj karta mówi właśnie, żeby coś tam zostawić takiego, co nie jest fajne, czego nie lubicie. Przykładowo nie lubiliście jakiegoś tam w pracy, jakiegoś na przykład, nie wiem, byliście w innym biurze, a wy na przykład lubicie coś innego. Tutaj to karty pokazują, to zrób to, idź w tym kierunku. Jeżeli musisz się czegoś nauczyć, to się naucz i zrób ten awans przykładowo i zostaw tam to, co ci nie służy, tak? Czego nie lubisz, bo tutaj właśnie teraz będą takie czasy, które będą mówić o tym, że my mamy robić to, co lubimy, że to ma być naszą pasją, to, co my wykonujemy, nie przymusem, tylko robić coś właśnie z pasją, z hobby swoimi. Teraz tak, co tutaj jest na koniec miesiąca? Jest umiarkowanie, czyli gdzieś ten balans, żeby Żeby znaleźć, żeby czy to wszystko może się zakończyć taką fajną równowagą, czyli też fajna opcja taka, znalezienie złotego środka to jest też gdzieś wyobcowanie, nie wyobcowanie, tylko no zapomniałam tego słowa, co chciałam powiedzieć, ale właśnie takie złoty środek, tak, znalezienie tego właśnie tego wspólnego mianownika, gdzie może będziecie mogli połączyć trochę stare, trochę z nowym, tak? I tutaj, słuchajcie, fajny, fajny przekaz. Właśnie jeżeli macie takie, jesteście w takim etapie, gdzie po prostu pędziliście, pędziliście i w tym pewnym momencie się zatrzymaliście, zastanawialiście się, co teraz dalej, to tutaj, jeżeli chcecie coś nowego zaczynać, jak najbardziej zostawiać coś, co już nie jest fajne, czego nie lubicie, nie bać się tego, wy jesteście w karcie zwycięzcy, czyli jak najbardziej wszystko Wam się uda, co chcecie zrobić, tylko tutaj jedynie, że macie być na to otwarci, bo tutaj ta karta to jest taki po prostu, on ten rycerz pędzi, on nie widzi nieraz nawet, że pędzi, a tutaj ta karta bardziej by mówiła o tym, teraz spojrzałam, że to nie jest rycerz, tylko to jest król. Rycerz czy król? Ale sobie teraz zamieszałam, ponieważ tu jest tylko oznaczenie KN, tak, to będzie rycerz, jednak rycerz, sorki. Król będzie miał tylko same K. Okej, także tak jak tutaj królowa ma też tylko Q. Okej, także jedno to właśnie takie jedynie, żeby się z biegu decyzję podejmować, to to jedynie może tutaj być dla Was jakieś, że może Wam się to nie uda, albo to jest takie, że będziecie chcieli coś już przyspieszyć i to też może się nie udać, na przykład przyspieszyć ten awans, a tutaj też jakoś może to nie iść, nie grać razem. Okej, teraz tak, dla związków stałych i dla singli, tak? Co tutaj do Was idzie, kochani? Okej, co tu do Was idzie? Czyli tak, związki stałe. Jest raz, dwa i trzy. Te same karty prawie wyszły co w ogólnym czytaniu. I teraz karta rada. I teraz mamy co? Singli, tak? Raz, dwa, o. Ojejku. I karta rady. Nie wiem, po co ta karta rady w ogóle, ale no i <laughs> super. Oj, pod spodem jeszcze troszeczkę czwórka buławowa, super. Jest tak, teraz tak, związki stałe mają świat, mają Szybko, jak to się mówi, szybko. Umiarkowanie. Zabrakło mi normalnie wyrazu. I rycerz tutaj mieczowy. Słuchajcie, to jest jakby przeszliście jakąś drogę w waszym związku, jakiś etap osiągnęliście i to taki jest moment, w którym zastanawiacie się, w którą stronę chcecie iść, czego tak naprawdę chcecie. No to bardzo podobne czytanie jest do tego właśnie ogólnego czytania, że tutaj będziecie próbowali coś zmienić, a tutaj karta Wam umiarkowania pomiędzy tym, bo to jest ta karta umiarkowania, ona jest pomiędzy tym, czy etapem, który jest zakończony, a tym, który Wy tutaj gdzieś jeszcze próbujecie coś zrobić. I tutaj karty jakby pokazują, znajdź to umiarkowanie, wypośrodkuj jakąś sytuację. Złoty środek, tak żeby znaleźć na tą sytuację. Co tu jeszcze, słuchajcie, duże, może być tak, że gdzieś będziecie się przemieszczać, dużo może być jakiejś podróży, zamieszania w waszym związku, przemieszczania się, przeprowadzki wszelkiego typu. Mogą być takie na szybko, po prostu raz, dwa, trzy, dobra, trzeba się wyprowadzać, wyprowadzamy się, czyli takie szybkie wypowiedzenia jakieś. Mogą być to tutaj jakieś problemy też, jeżeli macie ze starszymi dziećmi, gdzieś tutaj związane właśnie z tym, że gdzieś tam oni będą tak troszeczkę jak raptus, tak? Działać, bez przemyślenia, tylko po prostu z pośpiechem. Może będą próbowały dzieciaki na was jakieś presje tutaj wywrzeć, także no, będzie się działo w tym miesiącu. Jeżeli chodzi o uczucia, to w waszym związku nie będzie za bardzo spokojnie, będzie tutaj się działo, będą energie i gdzieś wy będziecie musiały ten balans znaleźć. Karta Rada jest, słuchajcie, ta karta Rada to jest siódemka buławowa, czyli gdzieś będziecie musiały w tym wszystkim zawalczyć troszeczkę, zawalczyć wy i mówię tutaj o kobietach, mówię o mężczyznach ogólnie, będziecie musieli zawalczyć o siebie, o swoją rację, o to, co wy czujecie, jakie macie zdanie swoje. Gdzieś tutaj jest karta mówiąca o tym, że wy musicie o siebie powalczyć i no tutaj ta walka się pokazała właśnie, gdzieś będziecie po środku, może to będzie to, że będziecie musieli podjąć decyzję i to wy będziecie musieli podjąć tą decyzję, jak rozstrzygnąć na przykład jakiś spór, jakieś nieporozumienia w waszym życiu. No coś taki etap, coś na takim właśnie, coś w takim stylu.
Słuchajcie, aż bardzo normalnie jestem szczęśliwa, że mogę przeczytać tak te karty, jeżeli chodzi o singli, bo po prostu są przepiękne karty, jest słoneczko kochane, jest do tego rydwan i jest do tego dwójka kielichów i do tego jeszcze jest karta rada, po prostu bierzcie tą miłość i po prostu działajcie, kochani. I więc jak najbardziej, jeżeli chodzi o singli, to myślę, że w tym miesiącu jak najbardziej jest możliwość zabawy, randkowania, poznania tej fajnej osoby, że to wszystko przyspieszy, ruszy do przodu, że jak był jakiś zastój, nie mieliście kontaktu, nie odzywał się ktoś, to po prostu w tym miesiącu tutaj jest naprawdę bardzo możliwe, że to wszystko ruszy, że wy będziecie w tym wszystkim się świetnie bawić, będziecie się świetnie czuć, będziecie czuć się spełnieni, że coś się dzieje, że no, przepiękne, naprawdę przepiękne. Życzę Wam wszystkim, tak jak tutaj na tej karcie jest, że oni siedzą sobie, piją nad morzem tego szampana. Jezus, z całego serca Wam tego życzę, kochani, <laughs> żebyście spotkali tą osobę, bo to jest niesamowite właśnie, jak się ma tą drugą osobę, jak można fajnie czas spędzać razem. Ja doskonale rozumiem, że są też osoby, które są singlami z wyboru i im jest dobrze tak, jak jest, więc jeżeli są takie osoby, które mnie tutaj słuchają i nie potrzebują tej drugiej osoby, to słuchajcie, będziecie się świetnie bawić w towarzystwie przyjaciół, znajomych. Tutaj jak najbardziej myślę, że spędzicie fajnie czas. Nie musi być to osoba, zupełnie ta osoba do waszego wspólnego życia. Karta tutaj rady jest, otwórz się na to, tak? Baw się, ciesz się tym, że jest taka możliwość. No piękne karty, naprawdę super. Chyba macie na czerwiec chyba nawet najpiękniejsze czytanie, jeżeli chodzi o singli i naprawdę z całego serduszka Wam życzę, żeby to było, żeby to trafiło i żeby to było dla jak największej ilości osób, które mnie tutaj słuchają. Dobra. Teraz tak, co tutaj, właśnie ta podpowiedź, tak, od aniołków, co tutaj do Was idzie. Możecie sobie zatrzymać ten filmik albo zobaczcie, co tutaj aniołki chcą przekazać, tak? Spytaj swoje anioły, już tutaj druga podczas tego czytań, co teraz robię, już tutaj drugi znak to ma. Przeczytam Wam tutaj, o co tu chodzi. Głównie chodzi o to, żeby właśnie zapytać swoich aniołów, ale też żeby dać im znać, tak, że Wy tego chcecie. Twoje anioły nieustannie Ci towarzyszą, aby jednak otrzymać ich wsparcie, musisz o nie poprosić, czyli to, co właśnie mówiłam, ponieważ niebiosa szanują Twoją wolną wolę.
Czyli to jest tak, jeżeli nie poprosisz, to one nie wiedzą, że ty tego chcesz. Postaraj się formułować pytanie do aniołów jak najklarowniej. Możesz wypowiadać je na głos, jak również mogą one rozbrzmiewać w ciszy w Twoim umyśle. Anioły z chęcią będą Ci pomagały, jednocześnie wypełniając Bożą wolę. Anioły mogą mieć również wiadomości na temat instytucji, o którą pytasz. Usiądź w jakimś spokojnym miejscu, w pomieszczeniu bądź na łonie natury, a następnie poproś o radę i przewodnictwo. Zwracaj uwagę na wszystkie pojawiające się wiadomości. Niewykluczone, że odpowiedź pojawi się w postaci uczuć, dźwięków lub przebłysków. A może po prostu momentalnie uświadomisz sobie, że znasz odpowiedź. Możesz również prosić anioły o wskazówki w ciągu dnia, upewniając się, że podążasz przez cały czas właściwą ścieżką. Super, kochani, naprawdę fajne, fajne przesłanie. Kochani, dziękuję Wam bardzo za to, że jesteście tutaj ze mną. Możecie w tym miesiącu również zostawiać komentarze. Ja będę losować pod koniec miesiąca, czyli 1 lipca najprawdopodobniej będę losować tutaj jedną osobę, która wygra godzinne czytanie ze mną i z moimi kartami. Jeżeli potrzebujecie takiej na szybko odpowiedzi, to również możecie wejść na moją stronę na Facebooku AvelynTarot i jeżeli polubicie tamtą moją stronę, czy wyślecie zaproszenia do znajomych, to ja w podziękowaniu odpowiadam na to pytanie. Jest takie szybkie pytanie i szybka odpowiedź. Staram się w ciągu jednego dnia lub następnego tą odpowiedź tutaj Wam już dać. Słuchajcie, dziękuję Wam bardzo za wszystkie komentarze, za lajki, za subskrypcje. Jest to niesamowite, jaki jest odzew, także dziękuję Wam bardzo. No i co, kochani, do zobaczenia w kolejnym czytaniu na miesiąc lipiec. Możliwe, że pojawią się jeszcze na kanale takie czytania na kolejne pół roku, tak, które nam zostało jeszcze do końca tego roku, ale to jeszcze tak jest, są plany, tak? <laughs> Jak się zakończy, to życie pokaże. Ale takie w plany jakieś malutkie tutaj miałam. Także dziękuję Wam bardzo jeszcze raz i pozdrawiam serdecznie. Do usłyszenia. Pa, pa.